Ryby, ryby, dobra. Królowa kielichów, sprawiedliwość, siła, królowa mieczy, as denarów i 5 pentakli. Jeżeli chodzi o zdrowie dla ryb, na początku sierpnia mogą poczuć tutaj spadek sił, spadek formy. Tutaj w karcie sprawiedliwości trzeba uważać tutaj na cewkę moczową i na sprawy związane z... Mamy tu królową mieczy. Z gardłem. Na sprawy związane z gardłem. Jeżeli chodzi o pierwszą połowę miesiąca sierpnia, będziecie się tutaj czuły trochę odtrącane, niepotrzebne. Będzie Wam trochę kondycji brakowało, takiej fizycznej do sportu. Nie będzie Wam się praktycznie nic Wam się nie będzie chciało robić, po prostu brak takich pasji, takich zainteresowań. Będą to bardzo ważne u Was sprawy urzędowe, bo mamy kartę sprawiedliwości, a przy karcie sprawiedliwości to te sprawy urzędowe będą dla Was właśnie najważniejsze. Jako radę mamy Królową Mieczy. Odsuniecie się od kilku ludzi, którzy nie są tutaj w stosunku do Was ok, jeżeli chodzi o sprawy finansowe. A jeżeli chodzi o sprawy miłosne, możecie flirtować, ale możecie poczuć się tutaj bardzo emocjonalne. Mamy Królową Kielichów. Karta Królowej Kielichów jest to osoba bardzo emocjonalna, która skupia się wyłącznie na swoich emocjach, na swojej wrażliwości, na tym, co ją wcześniej spotkało. Dlatego też nie będziecie w ogóle, będziecie się czuli po prostu przepaleni tym, tak? Że najpierw poczujecie zapał do randkowania, natomiast potem Wam się to po prostu odechce. Przy karcie Asa Monet, ta druga połowa sierpnia będzie tutaj ciekawość. Będzie tutaj ciekawość świata, będzie tutaj ciekawość czegoś nowego. Mamy kartę sprawiedliwości, czyli jakaś zmiana w pracy. Jeżeli chcecie zmienić pracę biurową, to tutaj zmienicie pracę biurową, czy być może będziecie chcieli pracować gdzieś zupełnie indziej. Także zmiany w pracy tutaj w drugiej połowie sierpnia będą się szykowały. Natomiast jeżeli chodzi o pierwszą połowę miesiąca sierpnia, to tutaj tak dosyć brak formy, i brak właśnie zainteresowania czymkolwiek. Jeżeli chodzi o sprawy miłosne, w tej drugiej połowie miesiąca sierpnia mamy tutaj asa monet. Zyskacie zainteresowania partnera bądź partnerki z zodiakalną wagą. Mamy tutaj kartę zodiakalnej wagi. I na co uważać? Uważajcie na zodiakalnego lwa w tym miesiącu, bo może Wam szkodzić i nie do końca życzyć Wam tutaj dobrze. Będziecie trochę czuły właśnie taki odpływ sił wewnętrznych i będziecie potrzebowały po prostu jakichś witamin, które wzmocnią Wasz organizm po prostu. Mamy tutaj kartę piątki pentakli. Piątka pentakli mówi właśnie o tym, żeby zyskać swoje zdrowie, to trzeba witaminy sobie kupić bądź po prostu zadbać o taką kondycję <clears throat> odpornościową. No.